Tutaj policjant, który go przesłuchiwał, użył starego blefu, no ale jak się okazuje skutecznego. Powiedział mu, że ciało zostało znalezione. Cześć, witajcie. Dzisiaj jesteśmy w Dolinie Chochołowskiej. Tutaj została zamordowana w okrutny sposób zaledwie 22-letnia dziewczyna. Ale to także taki odcinek, o którym my mówimy, ryzykowne zachowania. Uważajcie, często ktoś miły i sympatyczny może być tak naprawdę bestią. Katarzyna, 22-letnia dziewczyna, pochodziła z województwa lubuskiego. Cieszyła się, bo właśnie zdała na studia. To były jej tak zwane długie wakacje. Wybierała się nad morze, powiedziała rodzicom, że chce jeszcze w czasie tych długich wakacji zwiedzić Polskę. Pojechała nad morze, ale jadąc nad morza zadzwoniła jeszcze do rodziców i powiedziała, że chce zobaczyć góry. Dojechała do Krakowa 29 lipca 2003 roku. Kupiła bilet do Zakopanego i przyjechała właśnie na dworzec w Zakopanem. Tam zobaczyła człowieka, pewnego mężczyznę, który wydawał jej się sympatyczny. Pan ten podszedł do niej i zapytał, czy szuka noclegu. Powiedziała, że tak, że chętnie skorzysta z jego pomocy. W ten sposób poznała swojego przyszłego zabójcę. Mija kilka dni, jest dokładnie 6 sierpnia 2003 roku. Tutaj w Dolinie wybrał się na spacer znany krakowski fotograf i zabrał ze sobą psa. Pies Brutus biegał, szukał, węszył, jak to pies. W którymś momencie wyciągnął reklamówkę. Fotograf zajrzał do środka i zobaczył paszport i jednocześnie zaświadczenie o dostaniu się na studia. W tej reklamówce był także numer telefonu, jak się okazało, do mamy Katarzyny. Zadzwonił, powiedział, że znalazł te przedmioty. Kobieta odebrała i mówi, że bardzo się niepokoi, bo nie wie, co się stało. Od 9 dni nie ma kontaktu z córką. Zaniepokojona wezwała policję. I tu w tym momencie rozpoczynają się poszukiwania. To były Ogromne poszukiwania z użyciem sprzętu, takiego jak chociażby śmigłowiec z kamerą termowizyjną. Były psy do poszukiwania ludzi i sporo policjantów, także ludzi i strażacy. No, poszukiwania naprawdę na dużą skalę, dlatego no, że wyglądało, że mogło dojść do nieszczęścia. I to była jedna grupa policjantów, druga przeszukiwała hotele, pensjonaty, miejsca prywatne, kwatery prywatne, tam gdzie mogła się zatrzymać Katarzyna. Już w kilka godzin po poszukiwaniach przyszedł pierwszy ślad. Pochodził ze schroniska właśnie w Dolinie Chochołowskiej. Po sprawdzeniu gości, którzy zatrzymali się właśnie w schronisku w Dolinie Chochołowskiej, okazało się, że wśród tych gości była również Katarzyna, że spędziła tę noc z 29 na 30 lipca właśnie w tym schronisku. Wygląda na to, że nie miała albo dużo pieniędzy, albo też z innych powodów. Ten nocleg spędziła na sali wieloosobowej, gdzie było co najmniej kilka osób. Postanowiliśmy sprawdzić te osoby, które były razem z nią w tym pokoju. I tutaj po raz pierwszy pojawiło się nazwisko Pawła, który pochodził z Białegostoku. Ale okazało się, że Paweł to niebezpieczny człowiek. Niedawno wyszedł z więzienia, odsiedział wyrok 7 lat za gwałty. Za gwałty na kobietach, które zwabiał do swojego mieszkania, a wśród tych pokrzywdzonych dziewczyn były także małoletnie dziewczyny. No, wszystko wskazywało na to, że Paweł może mieć związek ze sprawą i zaczęliśmy dalej sprawdzać. Jednocześnie sprawdziliśmy numery, logowanie się telefonu Katarzyny. I tutaj okazało się, że z jej telefonu wykonano połączenie już po jej zaginięciu, a ślady prowadziły do Leszna. W Lesznie drzwi otworzyła policjantom młoda dziewczyna. Powiedziała, że z tego numeru dzwonił do niej Paweł. Pawła poznała swego czasu, jak była jeszcze w Zakopanem, że to sympatyczny człowiek, górski ratownik, taternik, no taki człowiek bardzo pozytywny. Nawet był u niej w ostatnich dniach, jak się okazało, był u niej dokładnie 1 sierpnia.
Nawet zauważyła, że Paweł miał jakieś obrażenia na twarzy. Zapytała go, co się stało. Paweł powiedział jej, że brał udział w akcji górskiej, że ratował przyjaciela. Wychodząc, zostawił jej nawet aparat fotograficzny. Jako pamiątkę było to też pióro. Z takiej sympatii dla niej pozostawił te przedmioty. Te przedmioty zostały pokazane mamie Katarzyny. No, kobieta rozpoznała niestety, że są to rzeczy właśnie zamordowanej Katarzyny. Wtedy też już nie było żadnej wątpliwości, że zabójcą Katarzyny, a przynajmniej człowiekiem, który stoi za jej zniknięciem, bo przecież ciała jeszcze nie było, stoi właśnie Paweł. Problem polegał na tym, że nie mieliśmy aktualnego zdjęcia Pawła. To, które było w kartotekach, pochodziło sprzed kilku lat, ale przez 7 lat mógł się zmienić. Tutaj pomocny był pewien przypadek, po prostu turysta, który zrobił zdjęcie swojej rodzinie. Przypadkowo zrobił także zdjęcie Katarzyny i Pawła. I to zdjęcie zrobił właśnie tutaj w Dolinie Chochołowskiej. To zdjęcie później wykorzystaliśmy. To zdjęcie, kiedy je dostałem, od razu wrzuciłem do internetu. No, mogło się to dla mnie skończyć raczej nieprzyjemnie, dlatego że z formalnego punktu widzenia nie mogłem tego zrobić, dlatego że jeszcze nie było listu gończego wystawionego przez prokuraturę. Prokuratura dopiero później wystawiła list gończy. Natomiast to rzeczywiście było skuteczne, dlatego że zdjęcie w internecie obejrzał pewien pan w Koninie. Obejrzał zdjęcie, dowiedział się o sprawie i poszedł do sklepu. Kiedy wszedł do sklepu, nagle w kolejce zauważył człowieka łudząco podobnego do Pawła. <laughs> Przecierał oczy, bo nie myślał, że rzeczywiście jest to on. Ale to był człowiek przytomny, człowiek, który zdecydował się na to, bo to było dla niego pewnego rodzaju ryzyko, że zadzwonił na policję, mówiąc, że w sklepie akurat jest człowiek poszukiwany przez policję. Szybko podjechał radiowóz, który był w pobliżu i w ten sposób Paweł został zatrzymany, bo to rzeczywiście był on.
Paweł H. był oczywiście zaskoczony, nie spodziewał się tego, że zostanie zatrzymany tak szybko. Przewieziony na komendę, zaczął opowiadać, zaczął mówić. Tutaj policjant, który go przesłuchiwał, użył starego blefu, no ale jak się okazuje skutecznego. Powiedział mu, że ciało zostało znalezione i pozostanie, czy nie pozostaje mu nic innego, jak opowiedzieć wszystko. I rzeczywiście Paweł zaczął opowiadać. Mówi, że poznał Katarzynę właśnie 29 lipca, kiedy wysiadła na dworcu w Zakopanem. Użył starego swojego fortelu, mówiąc o tym, że jest ratownikiem górskim, że kocha góry, że jest taternikiem. Zaproponował jej załatwienie noclegu. I rzeczywiście trafili tutaj do Doliny Chochołowskiej i tutaj spędzili tę pierwszą noc. Następnego dnia spacerowali po Dolinie Chochołowskiej, zeszli trochę ze szlaku i trafili do szałasu, który jest tutaj w pobliżu. Weszli do środka, ale kiedy weszli, Paweł rzucił się niespodziewanie na Katarzynę, zaczął ją bić, zaczął ją dusić, wykorzystał seksualnie. Jeszcze raz zaczął dziewczynę dusić, aż zmarła. Potem zabrał należące do niej przedmioty. Część ukrył, to są te przedmioty, które znalazł później pies fotografa. Następnie okazją wyjechał z Zakopanego, a kierowcy dał jeszcze jako zapłatę telefon Katarzyny, wyciągając wcześniej kartę. Paweł został przewieziony do Białegostoku, bo tam odbywał się jego proces. Za to, co zrobił, za zabójstwo Katarzyny, za gwałty, bo był poszukiwany również przez policję w Białymstoku, dostał dożywocie. Paweł okazał się wilkiem w owczej skórze. To jest także przestroga dla tych, którzy zbytnio ufają nowo poznanym ludziom. Uważajcie na siebie. Jeżeli Was to zainteresowało, to może wrócicie do odcinków, które były wcześniej, chociażby do sprawy z Tarnowa, gdzie została zamordowana i spalona w windzie młoda dziewczyna. Zginęła także dwójka dzieci. Dzisiaj kończymy, jedziemy szukać nowych tematów. No i trzymajcie się.